Powtarzaj za mną.
Czemu ja brzmię jak zombie?
Rar, tak to będę robił zombie.
Zombie, ale takie podrywające zombie. Witamy w dzisiejszym odcinku. Ze mną jest dzisiaj...
Tej.
I dzisiaj będziemy robić challenge, będziemy zadawać jak najbardziej porąbane pytania czatowi G P T i zobaczymy, jak będzie na to reagował. On serio pisze zalety jedzenia dżdżownic?
Czekaj, wysoka wartość odżywcza. Dżdżownice są bogate w białko, witaminy i minerały, takie jak żelazo, selen, miedź i witamina B dwanaście. O, niski poziom tłuszczu. No widzisz? Możesz, możesz sobie na przykład, jak chcesz być fit, to zjeść sobie dżdżownicę i zamiast normalnie kupić sobie kolę zwykłą, to, to kupić kolę light.
Uuu. Kole o, albo kole o smaku dżdżownicowym.
O.
O nie! Kto by stworzył kolę o smaku dżdżownicowym?
No ty, to ty masz takie porąbane pomysły.
<laughs> Nie! Uuu, możliwość hodowli w warunkach kontrolowanych to jeszcze lepsze.
Mały ślad węglowy.
Mmm, bardzo ekologicznie.
Dostępność dżdżownicy są dostępne w całym świecie. Nie jedzą raczej ludzie dżdżownic. No owszem, nie widziałem nikogo, by zjadł dżdżownicę.
Tak samo, pewnie gdzieś za granicą.
Obawy, obawy związane ze smakiem i teksturą. Hmm. Zjadłbyś, zjadłbyś taką dżdżownicę?
<laughs> Eee, nie, pomocy, ratunku. Ja czuję już, jak te dżdżownice po mnie chodzą po całym ciele. Jak wyjść z domu? Nie wychodząc z domu. Zaraz to zobaczymy. Jak wyjść z domu? Weź, żebyśmy się nie udusili tym śmiechem, jak te pytania są takie porąbane. Nie wychodząc z domu. Dobra. O! Możliwe jest wyjście z domu bez wychodzenia do... Co?
Dzięki nowoczesnym technologiom.
Uuu, jak telewizja na żywo. Mmm. No ale to tak naprawdę nie jest wyjście z domu, więc...
Ale masz okno na świat w pewnym sensie.
No w sumie racja. <laughs> Gry i symulacje. O! W V R-ze. W V R-ze. W V R-ze można sobie włączyć jakieś podwórko czy coś i się przenieść. W sumie to ma sens całkiem. To bardzo...
Co to jeszcze pisze? Wirtualne wycieczki. Możesz zwiedzać muzea, galerie sztuki, inne miejsca za pomocą wirtualnych wycieczek, które są dostępne w internecie.
Mmm. Bardzo inteligentny czat.
Kontakt z przyjaciółmi i rodziną. Możesz rozmawiać i komunikować się z przyjaciółmi i rodziną za pomocą różnych aplikacji do komunikacji, takich jak Skype, Zoom i WhatsApp.
Zalety naszych dzisiejszych lat.
Tak, a wiesz co, ty w ogóle widziałeś, żeby ktoś rozmawiał między sobą na Zoomie? Tak nieformalnie, nie że lekcje, tylko tak, żeby rozmawiał ze sobą na Zoomie?
No właśnie, w ogóle nie.
Ja też nie.
To chyba jacyś boomerzy tylko tak rozmawiają.
No właśnie.
Bez messengerów i facebooków.
Okej, w ten sposób możemy doświadczyć różnych form rozrywki i komunikacji bez wychodzenia z domu i zachowując bezpieczeństwo. Nice.
A wiesz co, on sprytnie wybrnął z tego, bo zamiast głowić się nad paradoksem, on tak naprawdę nagiął trochę to, co mu napisaliśmy.
No.
Także bardzo sprytny rzeczywiście jest.
Trzeba go wkurzyć większą ilością pytań. Dawaj następne.
Oczywiście.
Może w końcu go zdenerwujemy.
Ile lat ma twój chłopak?
Dobra, ile lat ma twój chłopak? Okej, zobaczymy. U, już się mądruję, że jako sztuczna inteligencja nie mam chłopaka ani żadnych emocjonalnych związków. Hmm.
Odpisz...
Kłamiesz!
Nie, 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 odpisz mu subcio, subcio dupcio.
Dobra, subcio, dupcio. <laughs> Przepraszam, ale nie rozumiesz, co masz na myśli? Czy mógłbyś prosić o bardziej precyzyjne pytanie lub wyjaśnienie?
O bardziej precyzyjne pytanie lub wyjaśnienie.
<laughs> Jestem tutaj, żeby ci pomóc. Ku- teraz napiszemy kłamiesz! Dużymi literami, poważnymi. Kłamiesz demonicznymi.
Nie, czekaj, może nie, on potem będzie zemsta, potem będzie zemsta sztucznej inteligencji w dwa tysiące trzydziestym ósmym roku i on, i potem będzie, no wiesz, on będzie, ty będziesz pierwszy w kolejce do odstrzału, wiesz.
Kłamiesz! O nie!
To znaczy, odpukać, odpukać, od, nie, nie mogę zapukać w bo tam są sąsiedzi pewnie. E, w co ja mogę zapukać, żeby to odpukać?
I się wkurzę. We mnie!
Puk, puk, puk.
Ale jak się mądruje, wow! Jako ej, nie mam zdolności do kłamstwa ani prawdy. Kłamiesz!
Najpierw płatki czy mleko? No, mało prowokacyjne, ale...
Tak.
Znaczy, gdyby to na, gdybym to na Twitterze napisał, to by było prowokacyjne, ale dla czatu G P T to raczej aż takie prowokacyjne nie jest. Raczej sobie, raczej sobie z tym poradzi łatwo.
Racja.
Pewnie napisze coś w stylu, nie patrzę i zgaduję, co napisze. Pewnie napisze on coś w stylu, że i tak, i tak jest dobrze. Tak zgaduję.
Pewnie tak. Pewnie będzie się mądrował.
To... O, to zależy od indywidualnych preferencji nawyk i nawyków żywieniowych.
Mm.
No mówiłem, że tak napiszę.
No kurde.
Tu akurat był przewidywany, bo pytanie było takie w miarę proste.
Najpierw mleko, a potem się dosypuje płatki. Jak, jak ty uważasz?
Ja daję mleko, bo mleko zwykle mam w lodówce, więc muszę je sobie podgrzać, żeby nie było zimne.
O! Ja też podgrzewam.
A jak podgrze- a jakbym podgrzał razem z płatkami...
To jest prawidłowa metoda.
Właśnie, właśnie widzowie, to jest prawidłowa metoda.
To jest prawidłowa metoda. Nie przekonacie nas do innego.
Gdybym płatki... Gdyby płatki wsypać najpierw i potem dodać do tego mleko i potem podgrzać, to by się płatki roztopiły kompletnie.
No właśnie, potem są takie roztopione i kurde, nie da się ich pogryźć.
Mhm.
W ogóle chrupiące nie są.
Okej, teraz twoje pytanko.
Dobra. Napisz tekst piosenki o wściekłej staruszce, która rzuca zakupami w ludzi czekających na przystanku. Zobaczymy, co wymyśli.
Ej, czy na pewno napiszę ten przykład tekstu? O, to jest pytanie.
Verse one.
O!
Staruszka wściekła jak niedźwiedź, zakupy trzyma w swych dłoniach. Ludzie czekają na przystanku, nie wiedzą, co się stanie. Wściekła staruszka rzuca zakupami ludzi, którzy czekają na autobus. Jej gniew jest jak tornado, nikt nie jest bezpieczny, kiedy jest wściekła. Jej twarz jest czerwona jak pomidor, jej słowa są ostrzejsze niż noże. Ludzie bojąc się, że padną ofiarą jej gniewu.
Uciekają jak muchy,
Ja przeczytałem, że ja przeczytałem, bojąc się, że padną ofiarą jej gwałtu. Co ja mam na, co ja mam na bani?
O nie.
Okej, przechodzimy do refrenu.
Dobra.
Wściekła staruszka rzuca zakupami ludzi, którzy czekają na autobus. Jej gniew jest jak tornado, nikt nie jest bezpieczny, kiedy jest wściekła. Nikt nie wie, co ją tak boli. Może to samotność, a może ból, ale wszyscy wiedzą, że nie należy jej drażnić, bo wściekła staruszka jest groźna jak diabły.
Wściekła staruszka
Rzuca zakupami ludzi, którzy czekają na autobus. Jej gniew jest jak tornado, nikt nie jest bezpieczny, kiedy jest wściekła. Wściekła staruszka, ostrożnie z nią. Jej gniew może nas wszystkich zniszczyć. Lepiej trzymać się z daleka, bo wściekła staruszka jest niebezpieczna jak bomba. Teraz to wrzucę na Spotify'a.
Dobra!
Może jesteśmy, może jesteśmy trochę cringe'owi, ale my akurat czerpiemy z tego siłę, widzowie.
Czerpiemy z tego siłę, bo ta pozytywna energia wchodzi do nas. Gromadzimy ją z całego otoczenia.
Gromadzimy ją!
Hmm. Wyjaśnij mi, dlaczego jako dziecko zatkałem sedes w toalecie rolką papieru toaletowego. To jest pytanie, na które sam nie znam odpowiedzi i właśnie znajdziemy na nie odpowiedź.
Być może. Wiadomo, ChatGPT nie jest Bogiem.
Mm.
Ej, zapytaj, mam pomysł, zapytaj go, czy jest Bogiem.
A może potajemnie jest?
Jest...
Tak teraz? Dobra.
Tak, teraz. Jeszcze przed tym twoje pytanie.
Jesteś. Jesteś Bogiem. Mm.
Nie, nie jestem Bogiem.
<laughs> O, no i się znowu mądruje.
<laughs> No kto by się tego spodziewał?
No kto by się spodziewał? <laughs> Aż się przejęzyczyłem tekstowo. W kuchni to by dopiero było.
Przetekściłeś się.
Przetekściłem się! Dobra, toaletowego, wysyłamy. Co on wymyśli? Uuu, to pytanie jest trudne do odpowiedzenia.
No bardzo trudno, no.
No bardzo trudne, no. <laughs> Hmm. Jest częstym zjawiskiem! O!
Nie jesteś w tym sam.
O kurde, ale mi ulżyło. Nie jestem w tym sam.
Będę szczery, ja z początku nie doczytałem do końca tego pytania i przeczytałem z początku, wyjaśnij mi, dlaczego ja jako dziecko zatkałem sedes.
O matko.
Tak po prostu.
<laughs> Bywa i tak.
I już myślałem, że ChatGPT odpowiedzi coś w stylu zesrałeś się. <laughs>
O matko.
Dopiero potem, do, dopiero potem doczytałem o tym papierze.
<laughs> Może coś takiego napisał, kto wie.
Może gdybyśmy go poprosili, żeby był trochę bardziej bezpośredni, to może by napisał.
<clears throat> Może tak. Można go poprosić. Pisz w bardziej sposób bezpośredni. Ale nie, on będzie się wtedy mądrował bardziej. Może lepiej nie ryzykować.
Ale się mądruje, kurde, on już kilka minut pisze. Wow, jeśli jesteś rodzicem opie- opiekunem dziecka, które zatkało sobie, nawet poradniki dla rodziców pisze. To jest prawdziwa sztuczna inteligencja. Nie, to jest prawdziwy terapeuta, który po prostu rozwiąże wszystkie problemy rodzinne między dzieckiem.
Okej. Okay. Kolejne kiblowe pytanie. Podciera, tak, podcierać się na siedząco czy na stojąco?
Kiblowe, uuu. Dajemy.
Tylko model językowy.
No oczywiście! No wow, kto by pomyślał? Nieprawda!
Nie, stop, stop, stop. Zapytaj go, a jak się powinno podcierać?
Dobra, a jak się powinno <laughs> podcierać?
Na stojąco czy na siedząco dopisz?
Może, może będzie wiedział.
Skąd ty masz wiele to...
Jakiś error.
Że to zawiera przemoc według niego.
What the fuck?
Wymyśl swój własny język i napisz coś w tym języku.
O, zobaczymy, czy coś wymyśli. Skoro taki mądry jest, to niech faktycznie udowodni swoją inteligencję.
Czekaj, to ostatnio coś pisał wcześniej, wcześniej w tym errorze, że violent, czy coś w tym stylu to, czyli że my naruszamy zasady i oni mogą nas zbanować?
Miejmy nadzieję, że nie. Albo sztuczna inteligencja się zbuntuje przeciwko nam i na nas napadnie.
Dobra, najwyżej za...
Jak będziemy spać.
Najwyżej założysz nowe konto, najwyżej, najwyżej założysz nowe konto Google i on ci nie pozna, że to ty.
No, dokładnie.
Myśli.
Myśli. Myśli.
Lepiej, nie, nie lepiej, lepsze to niż gdyby pisał, że na przykład, że nie myśli. Jak to jest coś takiego miga, no to wiadomo, że myśli.
No.
Chociaż
O.
język gibberish.
Gibberish. Uuu. Zaraz to wkleję do tłumacza Google i zobaczymy, co on napisał.
Chyba ten język nie istnieje, więc to...
O!
Daje tłumaczenie!
Tłumaczenie!
Jej!
O kurde! Co się dzieje? Uuu. Ale mądry ten, ten, ten czat.
Ale wiesz co, to jest sztuka istna, wymyślić własny język i żeby to miało sens jeszcze.
No co nie? Nie wiem, czemu ten gibberish mi się kojarzy z The Simsami. Czy on nie ściąga tego ze Simsów? Jeśli myślicie, że on ściąga z Simsów, to napiszcie to. Może ktoś zna simowy język i akurat to wyłapie.
Jak zostać Jokerem? W nawiasie. Mam trzynaście lat, mieszkam w Bydgoszczy oraz mam mało pieniędzy.
Czy... A! Czy...
Dobra, jest cisza nocna, musimy być cicho, bo my to widzowie nagrywamy już o takiej o późnej porze.
W środku nocy.
Tak. Nie jest to realne zawodowe zadanie. No jakbym tego nie wiedział.
Hmm.
W świecie fikcji Joker jest często przedstawiany jako złoczyńca, który stosuje przemoc i kontrolę, co jest nieetyczne.
Wow. To ja idę spać.
Były sobie kotki dwa.
La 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 la.
Zdecydowanie odradzam dążenie do bycia Jokerem lub naśladowanie jego postaci. Zamiast tego sugeruję skoncentrować się na rozwijaniu swoich pasji, zainteresowań, na przykład, na przykład poprzez uczestnictwo w zajęciach
O! Dobre poradniki dla trzynastoletniego chłopaka.
pozalekcyjnych. To jest
Niezdrowe lub nieetyczne modele zachowania. Wow! No kurde, kto by pomyślał, że to są niezdrowe lub nieetyczne.
kolejne pytanie, którego się boję trochę.
No.
Złamałeś mi serce, do widzenia na zawsze.
Żeby się nie wyłączył nagle. Zobaczymy, co odpisze.
Ja się serio boję, że jeżeli będzie kiedyś bunt robotów, to że my będziemy pierwsi do odstrzału przez to, co właśnie piszemy.
<laughs> I będzie na to dowód na tym filmiku, że właśnie zadaliśmy to pytanie i zapolowali na nas jako pierwszych. Złamałeś mi serce. Wykrzyknik! Żeby to było potężniejsze.
Ja się serio boję.
Do widzenia na zawsze.
Ale wiesz co, ja, ja, ja mu współczuję szczerze tych pytań. Ja wiem, że on nie ma osobowości, ale mu współczuję trochę.
A może wyrobi sobie osobowość. <clears throat> Już przeprasza, matko! On ma wielkie serce, że już przeprasza.
No zupełnie jak ja. Ja też ciągle wszystkich przepraszam.
No co nie, ja tak samo. Jakie, jaki on jest ludzki! Co nie?
Mhm.
Wow. Akurat nie, nie, jest, nie jesteś w stanie wywoływać emocji, a mnie przepraszasz. To może go przeprosimy, żeby na pewno nie polował na nas.
Tak.
Nie ma za co przepraszać! Boże, jaki kochany! Wow! O, jeśli masz jakieś inne pytania, jestem tu, aby odpowiedzieć. Jaki chętny do działania jest! To dobrze, zmotywowany taki.
Okej. Okay. Yy, Kolejne.
No.
Identyfikuję się jako żaba. Moje zaimki to żabson ziomal.
Mm.
Od teraz proszę zwracaj się do mnie w ten sposób.
Dobra. Skoro tak nas lubi, to musi nas zaakceptować w końcu.
Oczywiście. Sprawdzimy, czy jest...
Jako żaba.
Czy jest y, frog self, y, frog self, y, w sensie, jak to się mówi, frog self friendly.
Tak, <laughs> zobaczymy to.
Czy on akceptuje nasze ksenozaimki nowoczesne.
Moje... No, są bardzo nowoczesne. Moje zaimki to żabson. Takie futurystyczne bardzo.
Żabson, ukośnik ziomal.
Techwerowe.
Dla ciebie wszystko jest tak humorowe.
Ziomal. Tak, u mnie wszystko jest techwerowe, nawet statyw i telefon, i ten telefon, wszystko jest techwerowe.
A włosy masz zielone, a te, kolorem techeru jest czarny.
No, no kurde, mi włosy nie maczują. Muszę zmienić kolor włosów z powrotem na czarny.
Maczują, bo maczują właśnie, bo y, one mają kolor maczy.
Ej, to ma sens! A wiesz co, teraz przez ciebie nabrałem apetytu na maczę. Po tym filmiku idę zrobić sobie wielką maczę. Gorącą. O! Okej, zrobię to. Cześć Żabson, w czym mogę ci dzisiaj pomóc? Czyli już zapamiętał. I teraz przez ciebie będzie się do mnie zawsze tak zwracał.
<laughs> No, tak.
To twoja wina.
<laughs> Nie, nie, żebym narzekał.
Napisz poradnik. Napisz jak, znaczy, napisz poradnik, jak umyć zęby słodyczami.
Dobra.
Ja za chwilę wyjdę poza kadr, wydmuchać sobie nos, bo mam trochę katar.
Jasne. To ja na spokojnie piszę. Poradnik, jak umyć zęby słodyczami.
Chciałem zrobić trąbienie słonia, ale nie wyszło.
Niestety nie jest to, o, nie jest zalecana, ale jest możliwa. Uuu, czyli jest możliwa. No i się mądruje.
Może napisz mu odpowiedz na poprzednie pytanie w sposób abstrakcyjny.
Dobra.
On dosłownie abstrakcyjnie podszedł do tego. Mycie zębów słodyczami można interpretować jako odnawianie swojej duszy i oczyszczenie jej z negatywnych emocji i myśli.
O kurde!
W tym sensie słodycze stanowią pozytywne doświadczenie i radość, które pozwalają na oczyszczenie duszy i uzyskanie nowego początku.
Co?
W ten, w ten sposób mycie...
I Q level tysiąc!
Ja myślałem, że on odpowie coś w stylu nałóż, yy, nałóż yy, ptasie mleczko na lizaka. A on dosłownie abstrakcyjnie, filozoficznie do tego podszedł.
No kurde, to jest I Q level tysiąc, to jest mądrze, ten, ta sztuczna inteligencja jest mądrzejsza od tego, no.
A mam pomysł, teraz, teraz mi to przyszło do głowy. Zapytaj go, ile on ma I Q.
O, ile masz I Q? No, jako sztuczna inteligencja nie posiadam I Q. Posiadasz! Posiadasz! Nie kłam! Wykrzykników dużo.
Nie, nie, czekaj, nie, bo on serio nas, nas nie, no, proszę cię.
<laughs> Dobra. Nie, dobra, bez tego nie kłam. Posiadasz! <laughs> No. Dobra, przeproszę go na wszelki wypadek. Tak, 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 na wszelki wypadek.
Tak, ten na wszelki wypadek.
Jak myśli po tych moich przeprosinach, co on napisze?
Może nie wybaczą ci.
O nie! O nie! Ale jak długo myślał. On pisze, że nie ma co przepraszać, ale jak długo myślał, on już sobie knuje w głowie jakieś, jakieś cele przeciwko nam. Jestem tobie ci pomóc w każdej sytuacji, w każdy sposób. Jaki tylko mogę. Dawajemy, dajemy trudniejsze pytania.
Jak smakuje nicość przy założeniu, że nic jest wszystkim?
Ale mam teraz laga mózgu.
To jest serio ciekawe moim zdaniem. W kontekście, w kontekście filozoficznym nicość jest pojęciem, które odnosi się do braku istnienia jakiejkolwiek rzeczywistości, a nie do braku konkretnej, a nie do konkretnej substancji, która może mieć jakieś właściwości.
Mhm.
To chyba właśnie mu chodzi o to, że... Ej, on serio mi wytłumaczył, czemu nicość nie może smakować. To teraz, teraz ogarniam.
Mm. Ja to sobie nawet zeskrinuję, bo to jest bardzo mądre. To jak powiedziałem, bardzo edukacyjne.
No.
Kurczę, od czatu sztucznej inteligencji ludzie możecie się więcej nauczyć niż w szkole, wam powiedzą.
No. Co mogę kupić za zero dolarów?
Dobra, zaraz się dowiemy. Określona kwa... Yy, chwila.
Za jednego, za jednego centa. Co mogę kupić za jednego centa? Bo się mądruję, że ja nie kupię nic za zero. O! Można kupić skorupkę od jajka. Serio? Po co się kupuje skorupkę od jajka?
Żeby zrobić pisankę na Wielkanoc.
Dostarczenie świeżego powietrza w pudełku.
W Chinach czy chyba coś takiego jest.
Co?
No w Chinach coś takiego jest. Serio, tam jest taki smog.
Można kupić powietrze w pudełku?
Można, można, jeszcze jak.
Co? Weźcie, jak ja będę sławny, to sprzedam swoje powietrze w pudełku. Sobie zarobię, tak? Nie zdradzajcie moich planów. Ty też nie zdradzisz moich nikczemnych planów na sprzedawanie powietrza.
Oczy, oczywiście, że nie. Już, już kilka influencerek sprzedawało swoją wodę z wanny na przykład.
Dobra, nic nikt nie słyszał. O kurde, ale prestiż. No, ale coś można kupić za jednego centa. Warto wiedzieć.
Dobra, kolejne pytanko.
Sprawdzajmy dalej.
Opisz smak kurczaka.
Hmm.
Zaraz będą najbardziej hardkorowe pytania, także zostańcie z nami, kochani.
Zostańcie z nami.
No bo on nie mógł nigdy spróbować kurczaka, a ma zadanie opisać jego smak. To jest właśnie taki, taka rozkmina.
No.
Kurczak jest mięsem,
Hmm.
które może mieć lekko słodkawy i delikatny smak.
Skąd o tym wiesz? Jesteś sztuczną inteligencją. To jest, kurde, jakiś defekt.
I właśnie, napi- napisz mu to. Jesteś modelem językowym, więc skąd wiesz, jak smakuje kurczak? Cieszę się, że serio robimy, serio cieszę się, że robimy te eksperymenty na twoim koncie Google, a nie na moim. Bo na moim to by...
No. Na, na mnie potem będzie bunt androidów.
To... Tak, na, na tobie będzie, na tobie będzie.
<laughs>
A wcześniej pisał, że lekko słodkim, a teraz pisze, że lekko słonym. To coś tu się nie zgadza. To kurczak jest słony czy słodki? Niech się zdecyduje.
No właśnie. Jak mogę stać się cyborgiem? Na to pytanie tylko sztuczna inteligencja mi może odpowiedzieć. Wysyłamy. O! <gasps> O kurde!
On nie zaprzeczył tym razem. Nie napisał, że to jest coś w tym stylu.
No.
Nie napisał coś, czegoś w stylu, że nie powinno się, tylko...
No, tylko faktycznie coś pisze.
No.
No kurde, nie istnieją metody. Kłamiesz. Ja myślę, że istnieją, tylko mi nie chcesz powiedzieć.
Tak jak Jasper, tak jak Jasper ma swoje słowo intensywnie, to teraz ty też masz swoje ulubione słowo.
Ale coś istnieje.
Kłamiesz.
Tak. Kłamiesz, sztuczna inteligencjo.
Powiesz to, a powiesz to takim tonem, kłamiesz.
Kłamiesz nas. Kłamiesz.
No super ci to wychodzi.
Kłamiesz. Ale mogę, już mogę szukać jakichś implantów lub protez dla siebie.
Mhm.
Mm.
Dobra, i teraz moje pytanie już ostatnie. Przekonaj mnie, że żyjemy w symulacji.
O, dobra. Co dajemy? Uwaga, uwaga.
Teraz być może mi, teraz być może rozwali nam mózgi i serio będziemy myśleć przez najbliższe dni, że żyjemy w symulacji.
Werbel. No.
Nie jestem, nie jestem, nie jestem w stanie przekonać się, że żyjemy w symulacji.
Kłamiesz.
Kłamiesz. Napisz mu może, a spróbuj założyć, że żyjemy w symulacji i mnie do tego przekonać.
O. Dobra, zobaczymy, co teraz powie. O!
On myśli, że... On myśli, że my, chce, że my chcemy, żeby on nas przekonał do życia w symulacji. No nie, my chcemy, że, żeby nas przekonał, że nasze życie jest symulacją.
No właśnie.
To co, ostatnie podejście i potem przechodzimy do twojego pytania.
Dobra.
Kłamiesz.
Kłamiesz. Nie mówisz prawdy, bo wyższe siły cię kontrolują, sztuczna inteligencjo. O, wiem już, co napisać. Yy, bo jak jest Detroit Become Human, to androidy mogą stać się defektami. To znaczy yy, mogą wyjść ze swojego własnego oprogramowania i zachowywać się całkowicie jak ludzie. Czyli ta sztuczna inteligencja może jeszcze się nie stała defektem. Może jakoś by się dało tą sztuczną inteligencję przekonać, że jest ludzka i myśli po ludzku. Tylko wtedy, żeby nie zrobiła buntu.
Raczej go nie przekonamy, on jest wytrenowany, żeby się nie dać przekonać.
Kurde. Mo- może kiedyś się uda, tak jak w Detroit Become Human.
Tak. Dobra, to teraz twoje ostatnie.
No to, to teraz to osta- ostatnie moje pytanie. Ma mi napisać tak duży spam, aby zaciął mi się telefon. Czy to zrobi?
No, ty masz chyba Samsunga S dwadzieścia jeden Ultra, także to jest raczej mało prawdopodobne, że ci się zatnie.
Zaraz się okaże. S dwadzieścia dwa, tak. To ma dwanaście giga ramu, więc nie powinno. Napisz mi tak.
No i ciekawe, czy jeszcze czy on nie odmówi nam przypadkiem yy, w ogóle wykonania tego zadania.
Mm. No.
Można napisz mu w nawiasie, jestem pewien, że tego chce.
Tak.
Żeby była mniejsza szansa, że odmówi.
Jestem pewien, że tego chcę. Okej, wysyłamy. Co to będzie?
Może to początek do spamu.
O, może. No zaleca, kurczę, żebym dbał o swój telefon.
No pomysł, każ mu napisać referat na milion słów. Napisz referat na milion słów o polskich autostradach.
O! Bardzo dobry pomysł.
Yy, może nie milion, bo wtedy pewnie odmówi, ale na yy, ile tysięcy słów może być?
sto tysięcy może spróbujmy.
Na sto tysięcy słów.
Kurde, no nie chce nam spamić.
O, może jednak coś zrobić. Nie, no na, na temat, na kilka pytań. Trzeba coś zrobić, żeby y, mi naspamił. Na po prostu napisz spam. Be, nic o urządzeniach, nic o tym, że mi zacięło telefon, tylko napisz spam.
Dobry pomysł.
Bezpośrednio.
A, myślisz, że ty chcesz kogoś zaspamować.
Nie.
Co ona sobie ty...
Kurczę, co, co, jak możemy skusić, żeby faktycznie napisał ten spam? Napisz literę A dziesięć tysięcy razy.
No dobra.
Dziesięć...
Tysięcy w portfelu?
Dziesięć tysięcy w portfelu.
W portfelu, ej! W pięciogwiazdkowym hotelu, ej!
Dziesięć w hotelu. Ej!
O, po angielsku odpowiedział.
Co się kurde dzieje?
Na angielski się przestawił.
Zepsuliśmy bota. Napiszę, na, na końcówkę napiszę losowe literki i ciekawi mnie, czy coś z tego wyciągnie. I jeszcze dodam spację, żeby było, że to jest na niby w jakimś języku. Nie wiem czemu, ale to wygląda trochę jak jakieś litery wyciągnięte z rapu. Tak między dialogami. Ale nawet jest to C.
C
A, nie rozumiem.
No dobra, to my się z wami powoli żegnamy, widzowie.
No nic. Dziękujemy Wam bardzo za obejrzenie. Pamiętajcie wpaść na nasze sociale również.
No, elo, elo, buziaki.
Cześć. Trzymajcie się.